Witam wszystkim bardzo serdecznie w Rogue Ascent VR. Moi drodzy, mam klucz od wydawcy Clique Games, za co serdecznie dziękuję. Niedługo jeszcze jedna się gra od nich pojawi. Jak widzicie, jest to gra korzystająca z hand tracking i działa to rewelacyjnie. To nie będą pierwsze wrażenia, bo ja już sobie w to trochę pograłem, ale dla osób, które streamują na Twitchu, ta gra jest naprawdę, ma w sobie coś, ponieważ gra jest w pewnym sensie powiązana z Twitchem i na streamie osoby, które są na czacie, mogą pomóc streamerowi albo mu trochę zaszkodzić, że tak powiem, utrudniając mu grę. Wszystko dzięki właśnie połączeniu gry z Twitchem. Jest to shooter, który wykorzystuje tylko i wyłącznie hand tracking, który, jak mówiłem, działa rewelacyjnie. Mamy tarczę, strzelamy, tylko że te strzały, one są naprowadzające, ale ja wam to wszystko pokażę. Przejdźmy do gry. Tutaj mamy do wyboru klasę postaci: Rogue, Medic, Android, Psyops, Intel. Wezmę Rogue. Kurczę, nie wiem, czy za głośno nie będzie, no ale... I tak, jako że wszystko działa tutaj hand tracking, mamy tutaj naszą broń, nasze statystyki broni. Mamy tarczę. Nie ma obracania się, więc ja się będę musiał obracać sam, więc sorry, jeżeli będę stał bardzo często tyłem do was. Ej! Aha, mam tylko tutaj, okej. Przeładowujemy pistolet w taki sposób. Dobra, tutaj możemy coś nareperować, ale nie mam, kurczę, odpowiedniej ilości. O Jezu. Tutaj możemy sobie craftować bronię.
Mody do broni. Ale no na razie nie stać mnie na nic. Tutaj możemy kupować albo sprzedawać sobie rzeczy. No, dawaj. Item shop. No ale nie mam nic, jak mówiłem. Wyłączymy wieżyczki. Kamera. Wezwiemy patrol, to sobie trochę może nabijemy. Ale i tak chyba nie będzie mnie stać na naprawę tego. Może polecimy tam. Ja się staram tutaj za bardzo do was nie odwracać tyłem. Ale czasem trzeba. I sobie jedziemy w górę windami. Oczyszczamy kolejne poziomy. Aż dojedziemy do bossa. Gra jest naprawdę świetna. Rewelacyjnie to wszystko działa. Aż jestem w szoku. Tutaj nic nie ma. Wow! A to łajza. Oczywiście strzały, jak się odbijają od naszej tarczy, są w stanie też ranić przeciwników. O, shit. Kurde, nie mam amunicji. No już. Spieprzaj, dziadu.
O, dobra. Kurde, ciężkie to było. Dobra, ale jest jakaś karta. Tutaj mamy nasze stacje do... Tutaj co? To ogarniemy. Tam coś mamy, jakąś skrzyneczkę. Wow. O, okej. Aha, to mamy dwa. Dobrze. Okej, tutaj możemy sobie już coś skraftować. Nie wiem, jakieś mody poprawiające nam... Kurde. No, najgorsze jest to, że cały czas właśnie coś nas atakuje. Dobra, to może sobie przejdziemy gdzie indziej. Gdzie są windy? Tam są windy. O! Wyżej. No i kurde, będę musiał się do was odwrócić tyłem chyba. Tutaj mamy informację o naszym bohaterze. Wow! To może sobie zamiast tego to wezmę. Aha. O kurde, muszę się tu bronić teraz przed nimi. No dobra.
No chodź tu bliżej. Kurde no. Muszę odwrócony do was stać, sorry. Ale ta obrona jest w dobrym miejscu, bo ostatnio jak miałem, to mnie na wolnej przestrzeni mnie atakowali ze wszystkich stron. Kurde, gdzieś mnie przeniosło. Zapomniałem, że ja mam ten teleport tutaj. O cholera. Jezu, ile to jeszcze? Łoż, kurde, znowu. No. Wow. Ale bogaty będę.
O, drona nareperujemy. Haha. Będzie z nami latał. Okej. A gdzie to było miejsce do sprzedania tam? Chcę sprzedać to. Okej. Dobra, tu chciałem pójść. Plasma Shark. Combat Shotgun, Assault Rifle. O, nie stać mnie, no. Bo potrzebuję dwóch tych. Shit. No dobra, trudno. To sobie może zwiększę power. O! Nie no, aż takiego range'a to ja sobie nie będę brał do tego. Może tak. Noise. Chociaż to mi niepotrzebne. Power bardziej. No i prawie już nie mam nic. Kolejny power. I zasięg. I ostatni magazynek. A, na magazynek nie. Patrzcie teraz. <laughs> A na rewolwer coś? Kurde, 275. Dobra, to może z tego zrezygnuję. Za daleko. Dobra.
Okej. No i to jest, kurde, teraz armaty. Co tu mamy? Kurde, wziąłem. A nie, nie wziąłem. O. Energy Phaser. Dobra. Przyzwę patrol, zobaczymy ten Energy Phaser. Teraz. Nie no, ten Energy Phaser nie jest zbyt ciekawy, więc ja go sprzedam. I wracam do swojej broni. Oj, znowu będę musiał kurczę startować tyłem. O Jezus. No dobra, trudno. No może i nawet nie. Ha. A, mam walkę z bossem. Okej. No to mamy walkę z bossem. Dobra, uzbrojony. Dawaj, ładuj. Dawaj. Mam go. No No i tak. Co my tu mamy? O! Uzi! Ale my tu chyba nie ma nic do sprzedania, miejsca nie. No i tak. I kolejny wyższy. O, bonus, reward. O. Możemy lecieć na wyższy poziom. Przedzierać się przez kolejne piętra i do kolejnego bossa. Moi drodzy, tak się właśnie prezentuje Rogue Ascent. Gra w pełni wykorzystująca hand tracking, który działa naprawdę rewelacyjnie. Nic nie gubi tego trackingu. Nie ma zwiech. Nic takiego tutaj póki co nie wykryłem, żeby jakieś były komplikacje z używania tego. Gra jest naprawdę rewelacyjna, polecam. Jeszcze raz mówię, wszyscy, którzy streamują na Twitchu, razem ze swoimi widzami mogą się świetnie bawić, bo na czacie, nie dość, że tutaj będziecie mieli czat, to jeszcze widzowie na czacie będą wam albo przeszkadzać w grze, albo wam pomagać, blokując przejście dla przeciwników, albo wysyłając drony i przeciwników na was. Zależy od tego, jaki będziecie mieli widzów. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Już niedługo będzie kolejna gra od wydawcy Clique Games. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Ejos.